Witam wszystkich serdecznie w szóstym już odcinku Let's Play Fallout New Vegas. Ostatnio dotarliśmy do wioski zajętej przez Legion Cezara, która no niestety wygląda jak wygląda i jakoś nie mam ochoty tu za długo przebywać. Dostaliśmy też nowe zadanie. Zadaniem jest dokładnie rozpowszechnić zbrodnie Legionu. Więc tylko sprawdzimy, co, mu, co my tu mamy. Śrut. O, oczywiście się przyda. E, mielonka. To żarcie jest, to się przyda. Stek z gekona przyda się. W lodówce co mamy? Modliszka. Dobra, weźmy wszystko. Tu nic już nie ma. W kufrach tu coś jest. E, kapsel się przyda. Sunset. Superklej na razie nie, może kiedy indziej. Co mamy w kredensie jeszcze? Spinka oczywiście i terpentyna to później będziemy robić jakieś wybuchowe zabawki. Dobra, to by było tyle w tym domu. Tu mamy jeszcze jakieś budynki. Te budynki przeczeszemy. Latarka. Kukurydza, to weźmiemy. Owoc kaktusa. Okej. Co mamy? Hmm. Nie no, w szachy nie będziemy grać. Wieprzowina. Mąka. Na co mi mąka? Nie. Tu nic, lodówka. Iguana. Dobra, weźmy wszystko. Piwo najwyżej można później sprzedać. O, to jest jakaś potrawka. Wow, jakieś coś z myszkami świruje. Yy, co my tu mamy? Pudełko detergentu. To raczej mi niepotrzebne. Dobra, tu wszedłem. Papierosy weźmiemy. Terpentyna nie jest mi potrzebna. I tu też mi nie jest nic potrzebne. Mamy chyba piwo. Piwo, piwo, piwo. Dobra.
Okej. Dobra. Z tego co spojrzałem na mapę, to tutaj musimy się udać, żeby rozpowszechnić e, zbrodnie Legionu. No dobra, zobaczmy co tam jest. Mamy już pełne życie. Mimo tego, że nie mamy apteczek. No sprawdźmy jeszcze ten dom, co tu jest. Mógłbym przeczesać wszystko, ale tu pewnie będę znajdował tylko żarcie i co najwyżej kilka naboi. No chociaż kilka to mało. Tu co w kufrze jest. Spinka się przyda. Weźmy papierosy. Papierosy można cennie sprzedać, więc tu jest wyjście i lodówkę. Eee, Okej, weźmy wszystko. Ile mam miejsca jeszcze w ogóle? Sprzęt. U, coraz mniej miejsca mamy. Dobra, udajmy się tam, gdzie miałem się udać, czyli tu. Czyli to jest w tą stronę gdzieś. Aha, to jest wszystko ogrodzone, tak brzydko. Nie umiesz wskoczyć? No, myślałem. I idźmy tam. Licząc na to, że po drodze mnie nic nie zabije. W porównaniu tak do trójki, tam ktoś biegnie, to w tym Falloutie jest dużo, że tak powiem, więcej rzeczy się na pustkowiach dzieje. Tam było zawsze tylko, co najwyżej można było w trójce spotkać jakiegoś yy, zagubionego osadnika, jakiegoś handlarza, ewentualnie jakieś pojedyncze potwory. Tutaj, jak widzicie, nawet tam ktoś biegnie, ucieka. Nie wiem, podejrzewam, to jest chyba ten, co w poprzednim odcinku wygrał na loterii. W sumie tu mamy za pistolet dziesięciomilimetrowy. Może być. Dobra, czyli musimy tak tutaj. To jest gdzieś tam, na tej górce. Więc trzeba uważać. Co my tu mamy? Zniszczony dom, ale może coś się zachowało.
Hello there. It's good to see a friendly face.
Jezu, nie strasz mnie.
I almost took you for a raider, I did. Name's Malcolm, Malcolm Holmes.
A skąd wiesz, że nie jestem bandytą?
Don't suppose you'd care to trade. I'm missing a few essentials and... Ah, oh, screw this. Lying just ain't in my nature. I'll tell it to you straight. I've been following you for a good bit now.
Aha, okej. Mów dalej.
It started off innocently enough. I was traveling, as I often do, and happened to observe you picking up one of those blue star caps.
No.
You didn't show any reaction to it, so I figured you didn't know what you'd gotten your hands on.
A co jest takiego specjalnego w nich?
There's an old wasteland legend that says somewhere out there is a fabulous treasure from before the war. Those caps with the blue star on them, the tale goes, are the key to that treasure. They're called Sunset Sarsaparilla Stars.
Saspery.
A gdzie ich więcej znajdę?
All over the place.
Okej.
The easiest place to find them is unopened bottles of Sunset Sarsaparilla. You'd think they'd all have been picked clean by now, but somehow new bottles keep appearing in the machines. Some say it's old Festus that does it, hoping someone will finally collect enough caps to earn the treasure. Other than bottles, you'll just have to scavenge. You can find caps in the unlikeliest of places, and Blue Star caps are no exception.
Co to jest w ogóle Festus?
It's said that the treasure is guarded by a man named Festus, and he's the one who asked for the Blue Star caps. It's also said he's been around since the war, standing a lonely vigil, waiting for someone to come and take the treasure off his hands.
Nie mogę po prostu go zabić?
That'll make him pretty damn old, but I've met a few people in my travels who claim they actually met him, and they weren't the lying type either. Nah, I gave it up years ago. Too dangerous. And even if I did still collect them, I'd tell you the same. There's people out there so mad with the idea of treasure that they'll attack strangers just on the suspicion that they have some of those caps.
A o jakim skarbie w ogóle?
No one knows. Money, weapons, water. It is, or maybe was, something of value, and that's enough to get people motivated. No problem.
Dzięki za info.
If you do end up trying to collect more stars, watch out for a man named Alan Marks. He's killed several people for their stars already.
Ej, chłopie, chciałeś handlować, nie?
Huh? You want to talk some more?
Chcę pohandlować właśnie.
Oh, that's right. Here.
O, idealnie. To ja ci sprzedam. Ile masz kasy? Nie masz za dużo kasy, ale co masz ciekawego? Uzbrojenie. Masz granata. Tu nie masz nic. Jakieś naboje, amunicję masz. Weźmy to. I weźmy nabój dziewięć milimetrów. sto siedemdziesiąt dziewięć kapsli. Dobra, to tu masz to. O, i teraz ty mi płacisz. A weźmy jeszcze granat, może się przydać. A ja w tym czasie sprzedam ci coś konkretnego jeszcze. Na przykład uzbrojenie. Hmm, tu mamy podpalacz. Z ciężkiej broni raczej nie będę korzystał, a tylko mi zajmuje miejsce, więc to spada. Wielostrzałowiec jest dobry, więc zostaje. Karabin na gryzonie zostaje, dynamit zostaje. Hełm, kombinezon mogę ci sprzedać. I mogę ci sprzedać jakieś żarcie, czy nie? Nie, tego lepiej nie sprzedaję, to się zawsze może przydać. Co my mamy tutaj w śmieciach? Jajo gekona. Na co mi jajo gekona? Karton papierosów. Ołów. Zostawimy papierosy. Sprzedaj wszystkie. Przedwojenne pieniądze.
Yy, skóra gekona. To mi nie jest potrzebne. Spinka, złom, łuska. Łusek nie będę sprzedawał, naboje będę z nich robił. Nabo-, amunicji ci na pewno nie sprzedam. Sprzęt, uzbrojenie. Dobra, to było na tyle. Dzięki. A my idziemy dalej, bo nam przerwali. Dobra, tym razem spojrzałem, o której zacząłem, na szczęście. Więc nie będzie problemu z nie, nieregularną długością odcinku. Przynajmniej tego odcinka. Będzie mniej więcej pół godziny. Mogę sprawdzić sobie o Shift Click, Shift Tab dokładnie i jedenaście minut bieżąca sesja. Ej, co jest? No. Okej. Jesteśmy chyba już niedaleko. Miejmy nadzieję. No jeszcze kawałek. Źle się podchodzi tak pod górkę, bo nie widać wszystkiego, co jest dookoła. Ej, miejmy nadzieję, że nic mnie tu nie zabije. A jeśli zabije... O, co to jest? Prospolis... Nie. Prosopis gla... Glandulosa, jeju. Wow, co to jest tam? Albo dwóch bardzo wysokich ludzi. <laughs> Nie no, jakieś pomniki. Tu chyba raczej nic nie znajdę. Może w tej ciężarówce tylko. Ale to trzeba tutaj z tej strony podejść. Liczyć na to, że nikt mnie nie zabije w czasie, gdyż przeszukuję to. Tu coś jest. Owoc agawy. Weźmy. Tu nic, tu coś jeszcze jest. Orzechy pini. Tak? Pini. Jeszcze jedne. No wiesz. Tu coś było? Nie. Tu coś leży. Świeży ziemniak. No i na co mnie świeży ziemniak? Nie będę surowych ziemniaków jadł. Aż tak zdesperowany jeszcze nie jestem. O, coś muzyka ucichła. A to nie jest dobry znak. Cicho, ktoś tu jest. Coś, ktoś.
Kogoś widzę i kogoś... Znaczy, widzę. Tam na górce ktoś jest chyba. Spróbujmy podejść. Ktoś chyba jednak bliżej jest. Tu jest skorpion. Dobra, no chodź. Chodź, chodź. Gdzie jesteś tam? Nie, tam. Yeah, bullseye! Od skorpionów warto zbierać gruczoły jadowe. O, właśnie o tym mówię, bo są dosyć cenne. Są dosyć cenne i jeżeli się nie mylę, później chyba można z nich zrobić jakiś, yy, jakąś broń, ale głowy nie dam. Mogę się oczywiście mylić. Tu jest, dobra, skorpion. O! Radoskorpion, rad skorpion. Dobra, olejmy je. Jak są te skorpiony, to zaraz się okażą, że są tam jeszcze większe i wtedy będzie problem. Tutaj miałem iść. Tak, tak. O, księżyc. W połowie ciemny, w połowie jasny. Co to są za w ogóle śmieszne pomniki? Jeżeli się nie mylę... A, już wiem co tu jest. To jest chyba baza tych żołnierzy R N K, jakoś tak się nazywają. Republiki Południowej Karoliny. To motory. To chyba tutaj właśnie oni mają bazę, jasne. Dlatego mnie tu wysłało. Co to w ogóle jest? W roku dwa tysiące dwieście siedemdziesiątym strażnicy Nevady i strażnicy Republiki no, spotkali się w tym miejscu, by podpisać traktat zjednoczenia strażników. Zgodzili się dołączyć do R N K w zamian za zobowiązanie się do ochrony zapory Hoovera, Nowego Vegas i południowej Nevady. Okej, hej!
We won't. Coming from the north? Must be crazy to brave those roads.
No shit, Sherlock.
What? There's no way. We're miles from the Colorado. They... They aren't even waiting for the dam to fall. They're already inside the borders. We'll never stop them. Not at this rate. We're doomed. Thanks for bringing the word.
Już? To jest całe zadanie? Nice. Nieładnie. Czekajcie tylko. Chwila przerwy. Dobra, jesteśmy z powrotem. Musiałem sobie po prostu odkasznąć.
Dobrze. To teraz trzeba by było iść dalej. Musimy minąć Nippon i tutaj do Nowak się dostać, więc znając życie po drodze zginiemy cztery razy. Więc się lepiej pośpieszmy, zanim coś nas napadnie. O, to jest ten człowiek chyba.
Hey.
Śmieszny, tak, Malcolm Holmes. Malcolm Holmes. No idź. Um, bo co ja na tą mapę patrzę co trzy sekundy. <clears throat> A na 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 na. Jej, jej, jej. Dobra, wiecie co? Ja przewinę kawałek. Albo nie. Będziecie oglądać. E, jak to się nazywa? Film drogi. O, znaczy nie drogi, że drogi, tylko że film, że droga jest. Głupie to jak but, ale... Może pójdźmy do kina, o. Zanim pójdziemy tam, pójdźmy do tego kina, bo to w sumie tam nie dotrę w tym odcinku. Więc sprawdźmy, co w tym kinie jest. Może akurat nie się trafi coś ciekawego. Już nie będziecie oglądać odcinka, jak idę i idę i idę i gadam sam do siebie, żeby nie ześwirować. Co to jest? Krzaczki. Jakiś samolot. O, tam jest skorpion. Tylko kwestia tego, czy duży, czy mały, średni. Nie mam naboi. Tu mamy jeden nabój do shotguna. Uuu, nieładnie. Tu mamy trochę naboi. Jak się celuje? Dobra, ręce mamy zdrowe, więc spróbujmy go minąć. Bo z tego, co się domyślam, to są duże. O, właśnie, jest olbrzymi. Więc na pewno nie chcę z nimi walczyć. <clears throat> Z dużym jeszcze pół biedy, gorzej z tym olbrzymim. Znaczy dużym. Z tym rad skorpionem zwyczajnym. Z tym jeszcze... Shit. Fuck, patrz ile ich tu jest. Raz. Dwa. Zginę. Chyba że zrobimy myk. Mogę wrócić na ulicę. Tak, na drogę wrócimy, będzie bezpieczniej. O, naboje, haha. pięć pięćdziesiąt sześć. To są do tego, co chyba mam. Tego karabinu na gryzonie. Jezu, mój pies się domaga, żeby na spacer pójść. Poczekaj chwilę, to zaraz pójdziemy.
Mm-mm. Przydałby mi się tutaj pies. Pewnie można. W trójce można było mieć psa w grze, więc tutaj chyba też. Ktoś mnie widział, tylko kwestia tego... A, bo to może ptaki co tu są. Bo nikogo wokół nie widzę. <clears throat> Dobra, wróciliśmy na drogę i trzeba w tamtą stronę iść do, do Nippon i od Nippon yy, odbić w prawo na kino. Schowajmy broń, żeby szybciej się chodziło. Popatrzmy na moją postać. Wii, hello. Dziwnie biegasz, koleś. O, dzień się robi przy okazji. To dobrze, jakoś czuję się bezpieczniej w ciągu dnia. Jak chyba każdy normalny, zdrowy człowiek. Czuje się lepiej w dzień niż w nocy. A jeżeli ktoś mówi, że jest odwrotnie, to znaczy, że jest dziwny. Dobra, czyli tu jest Nippon. Nipton, sorry, jeju. Ja jestem analfabeta. Nie umiem czytać. To jest Nipton, a nie Nippon. Prawie jak Lipton. Pamiętaj, Lipton, Nipton. <clears throat> I tutaj e, bynajmniej było chyba kiedyś kino. Co nie zmienia faktu, że nie ufam temu, co tu mogę znaleźć. Halo, jest tu kto? Halo? Odkryliśmy kino. I co w tym kinie mamy? Satelita jakiś. Ewidentnie to jest jakiś satelita. Crashed satellite. Nothing happens since the midnight showing in the Mojave did it. Jeszcze raz. Since the midnight showing at the Mojave Drive-In hasn't started yet. Aha, czyli to jest chyba część jakiegoś... Aha, dobra. Czyli to jest jeden z pierwszych... Jeden z pierwszych D L C. Co to jest w ogóle to coś?
Tu miałem się dostać, nie? Tak. Kino samochodowe Mojave. Więc sprawdźmy, co jest tutaj w ogóle dookoła. Tu nic. Nothing happens since the midnight showing at the Mojave Drive-In hasn't started yet. I co, muszę do północy poczekać? No nie rozumiem tego tak za bardzo. <clears throat> Dobra, to poczekajmy do północy. T jest dziesiąta rano. E, sorry, szósta rano. dwanaście godzin to jest osiemnasta. osiemnaście godzin to jest dwudziesta czwarta, więc dajmy sobie na przykład siedemnaście godzin, powinno być w porządku. Ósma, jak coś mogę w każdej chwili anulować. Druga, trzecia po południu. Szósta. Okej, jest jedenasta, czyli zaraz będzie dwunasta. O, wow, co to jest? Czekajcie, napiję się tylko. E, chemia. Co tu mamy do picia? Kocie oko. O, no, noktowizor, to jak w tym. E, w, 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 w Oblivionie było też coś w stylu kociego oka. H dwa O to mi dodaje, a ja chcę odjąć H dwa O. Kukurydza odejmuję. Jeszcze się najem przy okazji. <clears throat> Nerwosol nie, odtrutka też nie. Owoc agawy. No zawsze. O, to odejmuję, a ma pokarm dodawać, czy... Czekajcie. Nie no, bez sensu, jak cokolwiek jem, to ma mi odejmować pokarm? Zero. No to znaczy, że nie jestem głodny. H dwa O. O, chce mi się pić i to strasznie chce mi się pić. Owoc kaktusa wiem, że na pewno H dwa odejmował. E, tu jest owoc opuncji końskiej. To też odejmuje siedemnaście. Piwa nie pijemy, bo mi doda. Tu jest jeszcze minus jedenaście. Mam nadzieję, że się nie zatruję niczym. Nie masz już choroby odwodnienia. Dobra, to jeszcze trochę. Sunset Surfer. A, to dodaje mi pić. A ja nie chcę. Ja chcę mieć to na zero najlepiej. H dwa dodaję. <clears throat> O, fuck. Aha, wyrzuciłem. Myślałem, że się napiłem. Dobrze. O, to jest całkiem fajne. Pokarm minus sto osiemnaście. Trzeba o tym pamiętać. No nic, nie mamy nic więcej do picia. To weźmy. To mimo, mimo wszystko, mimo pozorów nie dodaje.
Żadnego bonusu. Dobra. Więc zaczynamy pierwszego D L C. To jest bodajże Old World Blues, jakoś tak się nazywa ten D L C. Dobra, to let's start it. O fuck, czyli level piętnasty, <laughs> czyli sobie nie zaczniemy. A nie, zaczniemy, tylko że pisało, że rekomendowany level jest piętnaście plus. Co tam? Damy radę, jak nie, no to pech. Gdzie jakieś intro? O, jest, tu jest nagle po polsku, to jest dziwne.
In the years before the Great War, Big Mountain had been the home to the brightest minds of the twenty-first century.
O, teraz po angielsku.
Scientists of vision were drawn to the facility to tackle the greatest technological challenges of the era. They sought to create a new world, fueled by technology for the benefit of all mankind. Sonic emitters, space-age alloys, D N A hybridization, force field particle research, autodoc advances in cranial, cardiac, and trauma surgery. The hopes and dreams of a century became realities in the electronic forges of Big Mountain. The nucleus of this research was the Dome, a huge stone facility that held the labs of every science known to man. It was a think tank where no problem could not be solved, where no question could not be answered. The Great War brought a new energy to Big Mountain and its scientists. Although sheltered from the front lines, the scientists waged their own war, fighting their battles at the atomic level. Equations and calculations marched endlessly across chalkboards and computer terminals toward one solution: winning the war. For years, the minds and computers of Big Mountain were a blaze of trajectories, weapon schematics, and nuclear theories. The problems began to outpace the solutions, first geometrically, then exponentially. As the war escalated, so did the questions. On the night of October twenty-third, two thousand seventy-seven, the scientists received an answer that put all their questions to rest. In the aftermath, Big Mountain's silent experiments went to sleep, their creators slowly dying in the new world that had been left behind.
And the great stone in the middle of the big empty lay untouched, filled with countless technological wonders. Wonders that, in the end, had been answers to the wrong question.
Okej. Czyli tak się zaczyna nowe D L C. To już będzie, myślę, w następnym odcinku. Bo to jest chyba już ten czas. Jeszcze tylko zerknę sobie na zegarek. Zaraz jak się tylko gra załaduje. You feel strangely uh, heavier. A quick inspection of your body reveals faint surgic... Sur... No dobra. Coś mi zrobili z głową, klatką piersiową i plecami. Mam jakieś dziwne y, blizny pooperacyjne. <clears throat> Chyba straciłem wszystkie przedmioty, co? Nie, dobra, mam. Jest godzina dwadzieścia dziewięć minut. Dobra. Czyli to będzie ten czas. Myślę, że odcinek następny zagram od razu, bo prawdę mówiąc nie grałem jeszcze tego D L C. Będzie po angielsku, więc tam gdzie się da, no myślę dodam napisy, o ile będzie mi się chciało. Jeżeli mi się nie będzie chciało, to nauczcie się angielskiego. <coughs> Sorry. E, dobra, to to jest w takim razie koniec tego odcinka. Ja zapraszam was do następnych odcinków. E, żegna się z wami Tulon. Oczywiście zapraszam też do komentowania, jeśli się komuś chce, subskrybowania. Oczywiście po raz kolejny mówię, nie zmuszam do tego. No i oczywiście zapraszam was do grania w tą grę. Znaczy grania w tą grę. To głupio brzmi, gram w grę. No nieważne. Do odpalenia sobie Fallouta New Vegas, kupienia go. Na Allegro pewnie będzie za parę złotych. Więc do zobaczenia w następnym odcinku, który nagrywam już za chwilę, a wrzucę. Zobaczymy. <laughs> Dobra, to na razie, trzymajcie się, pa. Idę z psem.